Cześć, z tej strony Jakub Madej i dzisiaj mam dla Was szybką analizę zwiastunu do filmu Spider-Man Far From Home, czyli Daleko od domu. Co prawda mógłbym o tym zwiastunie mówić naprawdę długo, jednak chcę poruszyć najważniejsze kwestie, a niektóre być może zostawić na kolejne filmy na moim kanale. Dlatego też jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, to zachęcam do subskrybowania, aby być na bieżąco. A teraz, nie przedłużając, zapraszam do analizy. Na początek dostajemy w sumie zabawną scenę, bo Tom Holland ostrzega nas przed spoilerami. Jak dla mnie jest to naprawdę udany taki easter egg, bo wszyscy doskonale wiedzą, jak w przeszłości aktor ten często zdradzał spoilery z nadchodzących produkcji. Co prawda nie wiemy, ile z nich było zamierzone przez twórców i studio, jednak sam fakt, że ostrzega nas przed spoilerami właśnie Tom, jest dość zabawny. Już na początku widzimy wzruszającą scenę, w której Parker mówi, że wszędzie widzi postać Ironmana. Zarówno w Infinity War, jak i Endgame, jak i oczywiście też wcześniej widzieliśmy, jaka przyjaźń łączyła Tony'ego Starka i Petera Parkera. Myślę, że w najnowszym filmie o przygodach Spidermana będzie to wspominane wielokrotnie i naprawdę często, co w sumie zobaczymy też podczas tego zwiastunu. Już po chwili widzimy rozmowę Parkera z Happy Hoganem, który z dużą pewnością przyznaje, że Tony by tak nie postąpił, gdyby nie był pewien, że Spider-Man tu będzie, gdy go zabraknie. Już teraz dostajemy więc sygnał co do tego, że Peter Parker może być w jakimś stopniu poniekąd takim następcą Ironmana. O tym jednak również za chwilę. W scenie walki nie ma za bardzo czego analizować, jednak już po chwili jeden z policjantów pyta Spidermana, czy zostanie nowym Ironmanem. To jest w sumie to, o czym przed chwilą wspomniałem i dość ciekawe będzie w sumie to, jak studio podejdzie do śmierci Tony'ego Starka i w jaki sposób będzie chciało poniekąd szukać następcy tego bohatera w uniwersum. No bo umówmy się, Tony Stark i Iron Man były naprawdę bardzo rozpoznawalnymi postaciami w całym uniwersum Marvela. Spider-Man cały czas taką postacią również jest, jednak teraz ze względu również na tą przyjaźń może to być jeszcze bardziej uwidocznione, ta taka przewaga popularności Spider-Mana nad innymi postaciami i myślę, że w kolejnych filmach właśnie czegoś takiego doświadczymy. Chwilę później Spider-Man mówi, że leci na wakacje, co jest głównym motywem przewodnim zbliżającej się produkcji. Co ciekawe, plotki przed nagrywaniem Far From Home mówiły o tym, że zobaczymy Spider-Mana m.in. w Polsce, jednak prawdopodobnie do tego nie dojdzie. Przynajmniej żadnych takich informacji na razie nie dostaliśmy. Po chwili dostajemy kolejną, w sumie zabawną scenę, w której Hogan mówi Parkerowi, żeby odebrał telefon od Fury'ego. Ten jednak połączenie odrzuca, mówiąc, że nie chce z nim rozmawiać. Długo jednak nie musimy czekać na samego Fury'ego, który znalazł Petera Parkera, prawdopodobnie w Wenecji, gdzie kręcony był film, aby przekazać mu pewną ważną wiadomość. I teraz bardzo ciekawa informacja. Mysterio został przedstawiony jako Pan Beck, co sprawia, że potwierdziły się poniekąd plotki przed filmem mówiące o tym, że nie będzie on antagonistą, a właśnie protagonistą.
Myślę, że to bardzo ciekawa informacja, jeśli chodzi o cały film, jednak jeszcze ciekawszą informacją jest to, że po chwili słyszymy już o innym świecie. Fury potwierdza, że pstryknięcie zrobiło wyrwę w ich wymiarze, w związku z czym do Marvel Cinematic Universe zostaje wprowadzone multiwersum. To naprawdę spory krok, jeśli chodzi o przyszłość filmową studia Marvel, bo otwiera nam kolejne drzwi do kolejnych wątków, które na ten moment możemy naprawdę mnożyć w nieskończoność. Peter Parker próbuje się z tego w jakiś sposób wymigać, jednak każda z kolejnych postaci jest krótko podsumowywana. Thor jest na innej planecie, Kapitan Marvel jest nieosiągalna, okazuje się, że został tylko Spider-Man i może on pomóc w tym, czego chce od niego Fury. Chwilę później widzimy moment, w którym Parker rozmawia z panem Beckiem o wyznaniu uczucia do pewnej dziewczyny. Chodzi oczywiście o MJ, czyli Michelle Jones, z którą widocznie w tym zwiastunie poprowadzony jest wątek miłosny pomiędzy oczywiście nią a Peterem Parkerem. Zobaczymy, w jakim kierunku zostanie to poprowadzone. Na poszczególnych ujęciach widzimy również postacie, z którymi Mysterio ze Spider-Manem będą musieli się zmierzyć. I to jest w sumie ciekawe, bo wcześniej wszyscy, może nie wszyscy, ale sporo osób myślało, że Spider-Man właśnie będzie walczył z Mysterio w tym filmie. Za bardzo tych poszczególnych postaci nie będę analizować, jednak prawdopodobnie nagram o nich osobny film. Widzimy, jakie szkody potrafią oni wyrządzić i ze zniszczeniami o jakiej skali będziemy mieli do czynienia. Światu potrzebny jest nowy Iron Man. Takie słowa wypowiada Peter Parker, mając na sobie coś w rodzaju nowej technologii. Ciężko stwierdzić, co w tym momencie przymierza Parker, jednak może jest to jakaś zbroja nowej generacji, a ciągłe powtarzanie o nowym Iron Manie mówi nam jasno, że możemy mieć do czynienia również z technologiami, które pozostawił po sobie Tony Stark. Czy jednak Spider-Man przejmie funkcję Iron Mana? Tego dowiemy się w samym filmie. Zauważcie jednak, że cały czas jest to w tym zwiastunie powtarzane, a obecność Happy Hogana w wielu fragmentach również o czymś świadczy. Na koniec warto przyjrzeć się kostiumowi Spidermana w całości czarnemu. Dajcie znać, czy coś wam on przypomina, bo mi się wydaje, że będzie to coś całkowicie nowego i zobaczymy, w jakim kierunku pójdzie stworzenie tego rodzaju kostiumu. Na sam już koniec dostajemy krótką scenę z Happy Hoganem i przyjaciółmi Spidermana, jednak oprócz wielkiej paniki w Londynie zbyt wiele z tego nie wyciągniemy. Sam zwiastun nie mówi nam aż tak wiele, jednak sam fakt wprowadzenia multiwersum jest czymś niesamowitym, co okaże się bardzo ważne w przyszłości Marvel Cinematic Universe. Pojawiały się o tym wcześniej plotki, jednak nie spodziewałem się, że zostanie to wprowadzone już teraz. W sumie można uznać, że dostaliśmy małą wskazówkę co do tego nie tak dawno, bo w grudniu ubiegłego roku pojawił się przecież film animowany Spider-Man Into the Spider-Verse, w którym zobaczyliśmy sporą ilość różnych światów.
Dajcie znać, co myślicie o tym zwiastunie. Spodziewajcie się z pewnością kolejnych filmów dotyczących filmu Spider-Man Far From Home na moim kanale, bo jest o czym dyskutować, a samym faktem potwierdzenia multiwersum jestem naprawdę podekscytowany. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego.